Rozdział czwarty. Nawyki i kontrola umysłu. Namacalna moc diabła. Diabeł podkreśla swoją rzeczywistość i potężną moc, ujawniając kluczową informację na temat preferowanego przez siebie stosunku do ludzkości. Chce, aby ludzie się go bali, a nie wierzyli w niego. Wyjaśnia, że strach jest skuteczniejszym sposobem kontrolowania umysłów niż wiara lub przekonania. Atakowanie osób podatnych na wpływy. Rozumiejąc, że nawyki wykształcone w młodości często utrzymują się przez całe życie, diabeł strategicznie atakuje młodych ludzi poprzez pozornie nieszkodliwe nałogi, takie jak alkohol i papierosy. Poprzez wczesne zepsucie podatnych umysłów ustanawia wzorce uzależnienia, które wykraczają daleko poza same substancje. Papierosy – idealne narzędzie kontroli umysłu. Wśród swojego arsenału niszczących wpływów diabeł szczególnie preferuje papierosy zamiast alkoholu ze względu na ich podstępną skuteczność. Papierosy systematycznie niszczą zdolności umysłowe niezbędne do niezależnego myślenia. Osłabiają wytrwałość, niszczą wytrzymałość, zabijają wyobraźnię i osłabiają koncentrację. Ten kompleksowy atak na zdolności poznawcze sprawia, że ludziom coraz trudniej jest efektywnie korzystać ze swoich umysłów. Brama do większej kontroli. Nawyk palenia papierosów jest czymś więcej niż tylko jednym nałogiem. Działa jak brama, która zaprasza inne nawyki niszczące myślenie i sprzyja rozluźnieniu innych relacji międzyludzkich. Tworząc jeden destrukcyjny wzorzec, diabeł tworzy podstawy do szerszego moralnego i intelektualnego upadku, rozszerzając swój wpływ na wszystkie aspekty życia człowieka. Ten efekt domina przekształca prosty nawyk w kompleksowy system kontroli umysłowej i duchowej.